Jak w pociągu czułem się jak bandyta bez maseczki, to tutaj na lotnisku już w ogóle <laughs> czuję się strasznie dziwnie, naprawdę. No bo bardzo dużo też podróżowaliśmy ostatnio i o ile wiecie, gdzieś tam na przykład, nie wiem, w restauracji można było zdjąć, o tyle no na lotniskach był, wiecie, kategoryczny zakaz, więc teraz jest naprawdę dziwnie, dziwnie bez maseczek. A my z Kubą właśnie cieszę się, bo spotkaliśmy się, żeby ogarnąć sobie cały koncept na moją płytę. Przygotowaliśmy wszystko, wiemy, co chcemy robić. No i teraz tylko trzeba po kolei każdy projekcik zrobić. Fajnie. Cieszę się, bo co prawda teraz długo nic się nie pojawiało i jeszcze nie mamy nic gotowe, ale no wiecie, był finał i nie było na to czasu, dopiero teraz mogliśmy się za to zabrać i będziemy systematycznie coś wam dawać fajnego. Dobra, słodziutki donat wleciał, więc jest mnóstwo siły teraz, cukier podskoczył, więc jestem gotów. A na co, proszę Państwa, czy poznajecie to miejsce, ten fotel? I to miejsce, tak jest. Lecę właśnie montować film dla Was, znaczy przygotowywać go. A pojawi się on już w przyszłym tygodniu. Także czekajcie. W przerwie od montowania. No to pięknie tutaj montażyści nam kradną, a my nie mamy później jak nagrywać Instastory. Aha.